Hej, witam Was w takim trochę innym odcineczku. E, pff, pokażę Wam, e, jak napisać prostego, powiedzmy, wirusa, którym, którym nie wyrządzimy na komputerze jakichś większych szkód, ale na pewno gdy komuś to damy, to może się zdenerwować. A więc tworzymy nowy dokument tekstowy, na przykład teraz wirus film, i pokażę, o co chodzi. Gdy mamy konsolę, yy, konsolę mamy, po prostu mamy konsolę i gdy konsolę włączymy, dobrze, pokażę, pokażę, o co mi chodzi. Konsolę, to gdy wpiszemy start, pisać nie umiem. Start, odpali nam się druga konsola i możemy tak ile chcemy. A gdy wpiszemy w notatniku start, no nic się nie dzieje. Piszemy tak start kilka razy, ważne, żeby to było w jednej linii pod sobą. Gdy mamy na przykład takie trzy, kopiujemy je sobie kontrol C i w następnej linii wklejamy. Trzeba, i ważne jest, żeby za każdym razem kliknąć Enter, aby to było w jednej linii. Jeżeli tego nie zrobimy, no to po prostu nam nie zadziała. Dobrze, na przykład tyle.
I żeby to zadziałało, klikamy plik, zapisz jako. Tu ważne, żeby napisać kropka bat i wszystkie pliki. Zapisujemy. I tu na monitorze wyskakuje nam taka ikona. No gdy to włączymy, to się nam włącza dana ilość tych okien, ile razy tam start wpisaliśmy. No, ja włączyłem mało i spokojnie to nic się nie dzieje. Gdy wpiszemy tego za, gdy wpiszemy tego bardzo dużo, to albo nam zlaguje komputer, albo po prostu wyskoczy czarny ekran, tak jak mi na przykład, bo testowałem. I żeby na przykład yy, wrobić kolegę, żeby włączył taki, takiego wirusa, gdzie będzie jeszcze więcej tych okien, to trzeba utworzyć skrót. Tworzymy skrót. Skrót i właściwości. W, w pliku właściwości klikamy zmień ikonę i OK. Tu wybieramy sobie jakąś tam swoją ikonę stąd albo swoją y, przez siebie zaprojektowaną na przykład. Na przykład weźmiemy, nie wiem, druka, drukowanie, że to jest coś do drukowania. Klikamy OK. Tu nam się zmieniła ikona na tą drukarkę. Zmieniamy nazwę, żeby nie było widać tego skrótu. No i teraz musimy to w, włożyć do folderu, żeby przesłać to. Włożymy do folderu, no to po prostu gdy ktoś to pobierze i włączy, to mu się zespami komputer tymi oknami. I ja mam tu właśnie taki wirus, który spami jeszcze więcej tymi oknami, ale nie będę go włączał, ponieważ ponieważ mi podejrzewam, że przerwie nagrywanie i będę musiał zresetować komputer. A więc na dzisiaj to tyle. Ja Was żegnam. Cześć.